Siła i charyzma lidera. Medytacja męskiej pewności siebie. Usiądź w wygodnej pozycji. Zamknij oczy i weź głęboki oddech. Wdech i spokojny wydech. Pozwól sobie na chwilę zatrzymania. Dziś odkryjesz w sobie prawdziwą męską siłę. Nie agresję, ale wewnętrzną moc, która emanuje pewnością, charyzmą i zdolnością do przewodzenia innym. Przywództwo zaczyna się od wewnętrznej klarowności i siły mentalnej. W tej medytacji przeprogramujesz swój umysł na sukces, na przywództwo, na autorytet. Pozwól sobie w pełni zanurzyć się w tym doświadczeniu. Zacznij od kilku głębokich oddechów. Wdech i wydech. Jeszcze raz. Poczuj, jak każdy oddech wnosi do ciebie spokój i klarowność. Teraz skieruj uwagę na swoje ciało. Rozluźnij czoło, szczękę, barki. Pozwól, by napięcia odpływały z twojego ciała. Każdy oddech uwalnia stres, niepewność i blokady. Teraz skieruj uwagę do wnętrza siebie. Znajdujesz tam jądro swojej siły. To centrum twojej mocy, spokoju i zdecydowania.
Wyobraź sobie siebie jako lidera. Widzisz siebie w takiej sytuacji, w której inni patrzą na ciebie z uznaniem. Może to być moment, w którym prowadzisz grupę ludzi. Podejmujesz ważne decyzje lub stajesz przed wyzwaniem, które pokonujesz z odwagą. Twoja postura jest wyprostowana. Twoje ruchy płynne i kontrolowane. Mówisz z hipnotyzującą pewnością siebie, a ludzie słuchają cię z uwagą. Czujesz autorytet, który wypływa nie z potrzeby dominacji, lecz z twojej wewnętrznej siły. Teraz poczuj tę energię w swoim ciele. Poczuj, jak twoja klatka piersiowa się otwiera, jak twój oddech staje się głębszy, jak twoje spojrzenie staje się przenikliwie. Jesteś pewny siebie, spokojny, zdeterminowany. To jesteś ty. To jest twoja prawdziwa natura. A teraz powtarzaj za mną w myślach lub na głos. Jestem urodzonym liderem. Jestem urodzonym liderem. Emanuję siłą i pewnością siebie. Emanuję siłą i pewnością siebie. Ludzie mnie szanują i słuchają mojego głosu. Ludzie mnie szanują i słuchają mojego głosu. Mam odwagę podejmować ważne decyzje. Mam odwagę podejmować ważne decyzje. Przyciągam sukces i zwycięstwo. Przyciągam sukces i zwycięstwo.
Każde z tych słów niech stanie się częścią Ciebie. Czuj, jak wibrują w Twoim wnętrzu, jak zmieniają Twoją postawę, jak przeprogramowują Twój umysł, tak by bezwysiłkowo wiódł Cię do sukcesu. Powoli zacznij wracać do teraźniejszości. Poczuj swoje ciało, palce, stopy. Weź głęboki oddech i powoli porusz dłońmi. Wiedz, że to, co poczułeś podczas tej medytacji, nie jest chwilowym stanem. To jest twoja naturalna, spontaniczna natura. To jest lider, który w tobie mieszka. Kiedy będziesz gotowy, otwórz oczy. Zatrzymaj w sobie ten stan i przenieś go do swojego codziennego życia. Jeśli ta medytacja pomogła ci poczuć moc twojego głosu i charyzmy, daj łapkę w górę. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych sesji. Podziel się swoimi wrażeniami w komentarzu. Jak się teraz czujesz? A jeśli chcesz jeszcze głębiej pracować nad swoją pewnością siebie i obecnością, sprawdź inne medytacje na kanale. Dziękuję, że tu jesteś. Twój głos ma moc.